Cześć. A dzisiaj po takiej, <laughs> można powiedzieć, krótkiej przerwie wracam do Was z materiałem, na którym zaprezentuję zawartość tej oto paczki, która przywędrowała do mnie od widza Dariusza. <clears throat> Dariusz, dzięki, dzięki wielkie. Co ciekawe, Dariusz do tej samej podstawówki co ja chodził. Ja trochę wcześniej, trochę później, mieliśmy tą samą <laughs> nauczycielkę niemieckiego, to panią Patron, także pozdrawiam panią Patron, jeżeli y, przypadkiem gdzieś tutaj to ogląda. Y, no i cóż, przesunę ją na bok, bo y, inaczej, inaczej, otworzę ją tak wstępnie teraz, natomiast tu mi się nie zmieści na moim stanowisku, żeby to tak ładnie zaprezentować, więc muszę się przesunąć i wyciągać te rzeczy mm, pojedynczo. Na razie, tu mi właśnie Dariusz powiedział, że zrobił taką zakładkę, że nie muszę używać ostrych narzędzi, no ale coś tutaj nie do końca <laughs> się udało. Dobra. A w ogóle wcześniej bym coś pewnie nagrał, najpewniej, ale właśnie sobie przypomniałem, jak prawą ręką sięgnąłem po ten mój tasak. Kontuzji się nabawiłem. Człowiek się przeforsował, rzucił się na rąbanie drewna dwa, dwa weekendy, a wcześniej miał jakąś małą kontuzję i przez kurę tydzień czy no, no gdzieś ze dwa to ramię miałem, wy, wy, no, nie mogłem nim ruszać. Dobra, oglądamy do środeczka. Oho, blokady rowerowe. Wiem, że tutaj, z tego co wiem, to wiem, że jakiś, jakiś, jakiś pakiet kluczy od widza dostałem, bo nawet się pytał, zapomniałem odpisać, ale <laughs> podesłał mi. Ponad dwa kilo chyba. Dobra, otwieramy kolejno. Przesuwam. Na bok i patrzymy. Także Dariusz, dzięki wielkie. Ja tu spróbuję moje stanowisko teraz do, dostosować. Zaraz cienie wyeliminujemy. Ostre cienie mgły. Chyba coś tu się uda zrobić, poradzić. No i patrzymy na zawartość. O kurde. <laughs> Pierwsza rzecz, miłe zaskoczenie. Lampa do nagrywania <laughs> na YouTube'a i innych takich platform z możliwością podpięcia statywu. No dzięki, dzięki, dzięki Dariuszu spróbuję to w najbliższym czasie wykorzystać, zobaczyć jak to, jak to działa. No, może będzie wyższy level, taki game changer u mnie. Tu położę. Dobra, i patrzymy kolejno. Jest i zapięcie rowerowe. Na kluczyk ten tubular lock cieszący się dość złą spławą, no ale <clears throat> wrócimy do, do niego na kolejnych produkcjach. O, w tym życiu. Wybaczcie mi, naprawdę moja prawa ręka odrobinę jeszcze, no bark nawet nie odrobinę, dosyć mocno yy, mi nasuwa. O, <laughs> mamy zamek Gerdy z, z Gerdą, która wygląda na Gerdę yy, ProSystem, ale tą starszą, bo kiedyś, kiedyś chyba widz Grzegorz mi podesłał coś podobnego, podobną konstrukcję. Yy, I ona ma odrobinę inną falkę, albo, ale to może też być starszy zamek, w sensie jakiś, yy, nie wiem czy H plus, czy V plus, nie pamiętam już, które są jakie. Dobra. <laughs> Będziemy, będziemy na pewno testowali.
Patrzę dalej. Zapięcie rowerowe. Takie, no te kablowe, tak, to o nich, o nich materiały nieraz robiłem a propos cięcia ich dość w łatwy sposób. Hmm. Także no, sezon się, no już w pełni jest to. <clears throat> To na pewno przyda się zaprezentowanie takie ku przestrodze tych dwóch kablowych. Ten jest, ten jest taki z, z taką zbrojką, ale chyba w środku jest też y, kabel. O, Gerda. Gerda ma dzisiaj szczęście. No, taki mały zamek drzwiowy, on jest u, język ułamany, tam z drugiej strony pewnie była, był element z pokrętłem. Kluczyk do tej Gerdy, tak, czyli to nie, to nie jest, to jest do tego zamka na pewno, to nie jest żadne, to nie jest prosystem chyba, jeżeli się nie mylę, tak jest. To jest jakiś zwykły, zwykła, zwykła Gerda boczna wiercana. Nawet nie ma żadnych pinów pasywnych. Dobra. Patrzymy na... <laughs> Dalej, co my tu mamy? Mamy taką kasetę. <laughs> O Boże. Czekajcie, bo muszę to wyjąć. Wyjmę klucze, muszę na upór, tylko to tutaj są klucze, które wzbogacą moją kolekcję. Ja wam tą kasetę próbuję też pokazać. Takie to, oto są klucze. Tutaj na pierwszy rzut oka już mi się... Uh, tego, z tego wyjąć to mi się dość ciekawy rzucił w oczy. Dobra, <laughs> klucze na pewno będą tematem jeszcze przejrzenia i co ciekawsze postaram się zaprezentować. A tymczasem spróbujmy. Nie byłem Och, tu w życiu. Przepraszam was najmocniej. Trochę tutaj chaosu mi się wkradło. Mamy taką kasetkę, która jest dosyć ciężka. Z zamkiem takim meblowym. Spróbujmy się do tego dobrać i zajrzeć do środka. Mam nadzieję, że mi się uda ta sztuka. To muszę, nie byłem przygotowany kompletnie na, <laughs> na takie, mm, na taką sytuację, więc zobaczymy, co tu się... Próbujemy to zrejkować. O, żeby tu było coś widać. No, och, przez kamerę będę musiał patrzeć, bo miejsca nie mam. Dobra. Piny są na dole. <clears throat> Dobieram sobie jakiś <clears throat> napinacz sobie tutaj wszedł, nie za, nie za bardzo wszystko zasłonił. O, dobra. Udało się dosyć łatwo zawalczyć. <laughs> O, to już kojarzę, co mówiłeś, Dariuszu, że tutaj jest coś, co mnie prześladuje. Słonecznik. <laughs> Suszona jego wersja, prażony. Ostatnio, ostatnio yy, dzieciaki u mnie wcinają go na potęgę, także na pewno się nie zmarnuje. Dziękuję ci bardzo. <clears throat> Co tu jeszcze mamy dalej? <laughs> Mamy jakąś malutką linkę taką do laptopa. Z zamkiem Tubular Lock, ale chcę zobaczyć, czy jest taki odrobinę lepszy. Nie, klasyczny. Te lepsze, niektóre czasami mają taki lekki, jeden ząb wyższy, dłuższy, który trzeba wcisnąć i, i on wtedy nie pozwala, żeby tym narzędziem takim prostym je otworzyć. Przynajmniej skutecznie zaatakować. <clears throat> Dobra, dalej patrzymy. <laughs> Otwieranie na żywo mi tutaj Dariusz zgotował. O, kłódka. Z dość... Ja już kiedyś podobną chyba otwierałem. Ten klucz jest widzę wygięty, ale działa i ją chyba się dało nawet... W niej się dało chyba zamek wyjąć, bo jest śruba. Tak jest. Więc będzie można do niego zajrzeć. Dobra. <laughs> Kładę tu jest z boczku. Dobra, już nie wyjmuję śrubki, żeby tego nie pogubić. Więc wszystko poogarniam. Szafka na kluczyki też. <laughs> Zabezpieczenie, jeśli chodzi o to, o to, żeby był trudny dostęp, to małe, bo na siłowo to łatwo pewnie rozwalić, ale gdzieś tam na działkę, znaczy na działkę, jak ktoś ma jakieś potrzeby wielu kluczy trzymania, no właśnie na działce może do hydroforu, do czegoś. Okej. Taka kłódka techniczna. Jakieś takie, czasami pewnie jakieś elektryczne skrzynki, czy jakieś inne do zamykania. Klucz taki uniwersalny, trójkątny. Ciekawe, czy to się uda przekręcić jakimiś kombinerkami. Będziemy próbować. <clears throat> Winkhaus z dość ciekawym wycięciem. Takim no, tak sobie myślę, on jest dosyć podobny do, tak w kształcie, ale nie inny. Te, te, te ilość tych nacięć bocznych do tej gardy takiej, mm, to z tym tili zamkiem przyszła, nie pamiętam kto jest kod. Od Grzegorza mam, więc będziemy ją męczyć. Tylko mówię, mi ta ręka trochę, cały czas mnie tak nasuwa, kurde, ach, bark. Winkhaus to już jest dobra klasa zamków, no w większości przypadków są tam piny zabezpieczające. Tutaj co prawda jedna rzecz mnie niepokoi, że nie widzę żadnych, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka, zabezpieczeń. A, tu jest, dobra. To jest wersja zewnętrzna, a tutaj, a to od wewnątrz. Tu nie ma zabezpieczeń antyprzewierceniowych. Tutaj już są te takie małe kołeczki. Dobra, dobra, jedziemy dalej. Jakaś klasyczna gerda. Gerda ma do mnie szczęście.
<clears throat> Arko. To też wygląda na kilka... O, to jeszcze gorsze jest wejście na klucz od Gerdy. Zobaczcie. Tutaj w tym Arko jest wszystko otwarte, no w Gerdzie jest trochę trudniej. Tu spróbujemy sobie tymi grzebieniami potem poatakować. Ciekawe, czy się uda. Wygląda na zamek bardzo prosty. Bez żadnych zabezpieczeń. Pro system Gerda. O, to już na pewno. Tak jest. Nie mam dobrego zdania o tych, o tych zamkach. Wiele ich otworzyłem, moja siostra miała włamanie, jeden zamek złamali, a, a Gerdę jakoś otworzyli, więc... Więc o, takie to. Co my tu mamy? To Iseo. Bocznie nawiercany. Gdzieś kiedyś z czymś podobnym walczyłem. Zobaczymy. <laughs> Kurde, Dariusz, Dariuszu, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. To jest podobne do, do kłódki, kiedyś miałem tylko polskiej produkcji. Tak, to jest polskiej produkcji kłódeczka. O, czekajcie, jest zatrzaskowa, ale bez, bez zatrzasku. Ona jest raczej na element blokujący, który nie jest ściskany. Tak, tylko jest obracany. To jest dużo lepsze od zwykłych zatrzaskowych kłódek. No oczywiście nie można tego zatrzasnąć, trzeba kluczem przekręcić, ale nikt się nie wbije żadną blaszką cienką i tego nie podważy. To jest za Made in Poland, tylko cóż to jest za produkcja? Kurczę, nie, nie, nie znam trochę tego, powiem szczerze. Nie chcę tego... Petro... Tarnów, na pewno Tarnów. Nie wiem, co to już, cóż to za firma jest. Czy to jest Petrol? Nie Petrol? Nie, dobra, nie chcę kaleczyć. Na pewno, na pewno któryś z widzów napisze. Ja zaraz sobie sprawdzę. Niestety nie znam wszystkich <laughs> firm. O! <laughs> Jest i zamek. Dobra, wrócę do tego. To jest bardzo podobny klucz jak w Gerdzie Zircon i w H S S-ie. I mam taki zamek od widza, no bo to są kilka rzeczy. Kiedyś się na, na kanale pisał, teraz już ostatnio mniej, ale też te zabezpieczenie skrzyni biegów od niego dostałem i jak już to mówiłem, udało mi się to otworzyć tak za marszu, tak sobie zobaczyć testowo poza kamerą i tylko wtedy próbowałem to później wielokrotnie powtórzyć i nie, nie udało mi się. Te zamki nie są trywialne do otwarcia i też narzędzie, które tutaj wchodzi, wbrew pozorom te tutaj wyżłobienia i zwężenie, no mocno utrudnia włożenie czegoś sensownego. Ja wiem, że Lockpicking Liar albo Bocian Bill, albo tam jacyś nie mają takie fajne, nawet Lockpicking Liar sobie sam zrobił z Bocian Billem takie narzędzia i one, i one dają radę. Ja ich nie posiadam. To generalnie to, poza tym, poza chińszczyzną to to są drogie, drogie rzeczy, te narzędzia. Dobra.
Ale może kiedyś będę miał, bo coś tutaj dostosuję. W zasadzie już mam taki plan, że się dostosować. O, mogę wam pokazać takie jedno przepychacze do, do wtryskiwaczy jakichś takich tych. I z tego planuję sobie przygotować jakiś taki wytrych do manewrowania tymi dyskami. Jakoś to obrobić, żeby było płaskie, cienkie, ale to jeszcze na razie projekt taki troszkę zawieszany. O, zamek samochodowy. Mamy tutaj jeszcze prostą konstrukcję loba, mocno zardzewiałą. O, dobra, nie chcę jej zatrzaskiwać nawet. <clears throat> I cóż my tu mamy jeszcze? Mamy taką konstrukcję. Tu jest kod. Ciekawe, te kody często... Chodzi o to, żeby znaleźć największą lukę. Zobaczymy na szybko, czy to tutaj faktycznie zadziała. Czyli naj, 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 najbardziej luźny, luźna cyfra, która, która się porusza, to daje nam... <clears throat> Czyli do tej pory te wszystkie proste konstrukcje taką miały zasadę. Zobaczymy. Czyli tutaj byłoby osiem. Być może sześć. Ale kurczę, tutaj wszystkie dosyć luźno chodzą, więc może w tym, w tym, w tej konkretnej kłódce to byłoby nieźle. Jakby to był trochę lepszy mechanizm niż, niż taki. <clears throat> Do tej pory w wszystkich kłódkach, które takie na kod, yy, proste, tylko że takie nie miałem w ręku, od razu mówię, tej firmy z taką konstrukcją. Yy, trzeba było znaleźć gate'a, który naj, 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 największy luz stawiał, czyli jak napiąłem yy, kłódkę, to przed piątka lekko, ciężko chodzi, więc yy, ma mały luz, więc nie. Trójka już lepiej rokuje. Ósemka też nieźle. <laughs> Szóstka też, ale tu widzę dużo mi tak dobrze rokuje, więc nie wiem, czy tak ad hoc znajdę jakiekolwiek powodzenie tutaj. Mi się uda coś. O, dobra, <laughs> udało mi się. Czyli mamy kod siedem trzy osiem sześć, czyli taki sam, taki, czyli mechanizm jest ten sam, kłódka marnej jakości, w sensie takim, że łatwo ją bardzo zdekodować, co zresztą chyba zobaczyliście. Dobra, <laughs> to nie paplam więcej. Dzięki Dariuszu raz jeszcze za podesłanie. Ja to sobie tu uporządkuję zaraz, bo mam trochę bałagan na biureczku, ale... Ale o, zapomniałbym jeszcze, zobaczcie, jeszcze jest jedno maleństwo. <laughs> No, z takim kluczykiem. Dobra, tutaj to będzie wyczyn, żeby znaleźć coś tak małego, żeby, żeby to yy, s, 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 otworzyć z napinaczem, chyba że uda się bez napinacza, wiecie, tak po prostu.
Bo być może to, ta konstrukcja jest... O, dobra, <laughs> tak. Także mamy trzy konstrukcje: szafka, kłódka <laughs> i kłódka szyfrowa, kłódka na kluczyk otworzone. Tu jest na zatrzask. Czyli to, co mówiłem, że jak ktoś wsadzi coś cienkiego, to w większości kłódek zatrzaskowych może je otworzyć bez manewrowania kluczami. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Dariuszu raz jeszcze dziękuję i panią patron pozdrawiam. <laughs> Cześć.